Zapraszam serdecznie do oglądania.
Witam z całej uprzejmości wszystkich naszych miłych gości, co łaskawie tu przybyli, by się z nami zabawili. Zaraz na tej scenie będzie przedstawienie.
Szło na zimę już powoli, kiedy August Cezar cały naród, co zniewolił, policzyć zamierzał. Tak to wieki temu było, dobrze o tym wiemy. Co się przez to wydarzyło, zaraz opowiemy. Patrzcie, Maryja i Józef idą do Betlejem, a noc ciemna, że aż strach.
Józefie zimno, Józefie ciemno, Józefie, Józefie, co będzie ze mną? Tak strasznie zimno, tak ciemno wszędzie. Józefie, Józefie, co ze mną będzie?
Bóg ci dał opiekę, Pannę Maryję. Gdzie jej dasz schronienie, czym ją okryjesz?
Buty pogubiłam, suknię stargał wiatr. Józefie, Józefie, jakiś przez ten świat. Józefie drogi, Józefie miły, ja już dalej nie mam siły. Znużona jestem tą długą drogą. Może zapukasz zaraz do kogoś?
Bóg mi dał w opiekę Pannę Maryję, a ona już przecież ledwie żyje. Buty pogubiła, suknię stargał wiatr. O Panie Boży, jakiś przez ten świat.
Była noc, ciemna noc, wiatr i mgła. Była noc, ciemna noc, ona szła. Dokąd idziesz, panienko taka krucha, jak szkiełko do Betlejem, panienka szła. Dokąd idziesz, panienko taka krucha, jak szkiełko do Betlejem, panienka szła. Kto się tam po nocy włóczy?
Zaświeć mi na siedem kluczy.
Spać nie dają włóczy kije.
Przyjmijcie Pannę Maryję. Dajcie nocleg, o dziewczyni, jesteśmy bardzo strudzeni. Tu nie zajazd, nie gospoda, idźcie stąd, bo czasu szkoda. Jakiekolwiek, a je ona nieziemnięta i strudzona.
Nie pomoże święty Boże, drzwi czego nie otworzę. Nie przyjęli nas bogacze, tylko wiatr nad nami płacze, tylko wiatr i nikt już więcej, żeby chociaż ogrzać ręce.
I wszędzie rojno, pełno gwarno, ludzi co niemiara. Znaleźć choć stajenkę marną Józef wciąż się stara.
Aż dotarli późną nocą do rozpadłej sopy. Nie szukali więc na próżno, obcierając stopy. Zmartwił Józef się, lecz przecież zanim świt nastanie, zamiast tułać się po świecie, przenocują w sianie. I tymczasem pastuszkowie, co paśli owieczki, plości szklą i chłopaczkowie w kule wzrok podnieśli. Zobaczyli gwiazdę se to aż miło, to nesili zaraz sobie, coś się wydarzyło. Gwiazda świeci na Betlejem, idziemy zobaczyć, co się stało, co się dzieje, co to wszystko znaczy. Hej, sami, mam przeczucie jakieś niepojęte. Czuję dziwne w sercu kłucie i wzruszenie święte. Do stajenki weszli lichej i tam zobaczyli pośród nocy mroźnej cichej, jak dzieciątko chwili. I upadli na kolana przed tym dzieckiem małym, bo się z narodzeniem Pana cuda dokona.
Ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Nie do złota i miry, nie do różanych kadzideł, ale do szopki zawieje, tej nocy do nas Pan przybył. Nie do wieżów z dźwiękami, nie mędrcy świata najwięksi, ale do szopki zawieje, gdzie pastuszkowie są pierwsi. Do szopy, do szopy wszyscy, to ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Do szopy, do szopy wszyscy, to ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Do szopy, do szopy wszyscy, to ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Z darami, z darami, z darami, by odtajało serce.
Piękna gwiazda hen na niebie, goreje jak zorza. I pytają ludzie siebie, czy to jakiś pożar. I w tej chwili gdzieś z daleka trzej mędrcy królowie idą, żaden z nich nie wzwleka w koronach na głowie.
Hej Melchiorze, Baltazarze, dokąd tak idziemy?
Tam, gdzie gwiazda nam iść każe, tam się dostać chcemy.
Co mu damy, gdy dojdziemy, bo coś przecież damy.
Mile złoto i kadzidło i te trzy cenne dary.
To król jest nad królami i przyszły Pan świata.
I panuje on nad nami i narody brata.
Księżyc jasny jak słońce doczekał wesela. Anioł harfę nastroił, a trąbki, gwiazdeczki. Wiatr na dzwonkach dzwoni i dźwięczą skrzypeczki. Tarcza świeci na niebie, a ludzie na ziemi. Rozweselić Ciebie my także umiemy. Wyśpiewamy Ci miłość najprościej jak dzieci. Nie pytając koszty, wyjdziemy naprzeciw. Grajmy Panu, grajmy, śpiewajmy, wielką radość Panu. Grajmy Panu, grajmy, śpiewajmy, na wiek wieków tak kochajmy. Grajmy Panu, grajmy, śpiewajmy, wielką radość Panu. Grajmy Panu, grajmy, śpiewajmy, na wiek wieków tak kochajmy. Hej!
Choć stajenka z boku stała, pełna teraz gości, bowiem tu się dokonała rzecz wielkiej radości. Narodził się Syn jedyny, Jezus Chrystus mały, i od pierwszej swej godziny żyje w blasku chwały.
Witaj królu, witaj zbawco, tak cię czekaliśmy. Pobłogosław nas łaskawco, po to tu przyszliśmy.
Na rozgrzewkę trochę braw. Wszystko musi się zgadzać. Uwaga.
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem białe śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję Matkę Jego z godnością, godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. My zagrajmy żwawą nutę na flecie, na flecie i uczcijmy jak najlepiej to dziecię, to dziecię. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie.
Gdy opłatkiem się łamiemy, to życzymy bliskim, żeby pokój był na ziemi i niósł radość wszystkim. Podzielmy się życzeniem, jak promieniem słońca, aż spod powiek ze wzruszeniem spłynie łza gorąca. Podzielmy się radością i uśmiechem czystym, i dobrocią, życzliwością w każdym sercu bliskim.
Nieogarnięte jeszcze. To takie to proste.
Wesołych świąt a święta, niech się snuje kolenda i gałązki świerkowe, niech wam pachną na zdrowie.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy.
Szanowni Państwo, w imieniu swoim, jak i Pani Dyrektor, która jest dzisiaj nieobecna, chciałabym złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku. Przede wszystkim dużo ciepła, miłości, rodziny i ciepłej atmosfery, a także wszystkiego dobrego w Nowym Roku, żeby był pogodny, sprzyjający i w sumie dla Państwa też będzie przełomowy, bo dzieci pójdą